Teraz właściwie no też już ten okres, bo widzi pan, ja zawsze właśnie w wakacje to mnie nie ma, czyli ten okres taki, kiedy jest najlepszy na wynajem, to mnie akurat nie ma.
Aha. Najlepszy na wynajem, nie? Ale jeszcze to...
Tylko że też tak bardzo nie wiem, czy bym tak chciała studentów. Powiem panu, że teraz, no nie wiem, no zresztą nie wiem, jak jacyś fajni, wie pan, no to dlaczego nie, no.
Mhm. Panie, jest duże zainteresowanie mieszkaniami, ale tych mieszkań jest też bardzo dużo teraz.
Ja wiem, ja wiem.
To kiedyś ich nie było po prostu, bo ludzie sprzedawali, a teraz ktoś nie może sprzedać mieszkania, to je wynajmuje, no.
I wszyscy wynajmują.
Sobie jeszcze to porobię, tak.